Gogle Oakley. Zaczniemy od najniższego modelu, aczkolwiek wcale niezłego. O-Frame M X. Już tutaj wyciągniemy. Hop, proszę bardzo. Gogle wyglądają w ten sposób. Oprawka elastyczna wykonana z materiału O-Matter, szybka z Lexanu, odporna na uderzenia. Jest możliwość założenia zrywek, które zresztą są w komplecie z goglami. Mamy do nich siedem, siedem zrywek tutaj w pudełku. Dodatkowo w każdym, z każdymi goglami mamy woreczek, którym możemy sobie fajnie przetrzeć, przetrzeć szybę. Pasek elastyczny z silikonem, dzięki któremu nam się nie ślizga, nie ślizga pasek na, na kasku. Więc tutaj mamy model O-Frame M X. Jeszcze raz pokażę, tak to, tak to wygląda. Teraz przejdziemy do kolejnego modelu, ten sobie tutaj odłożymy na bok. Kolejnym modelem będzie model Proven. Tu akurat mamy model sygnowany przez Ricky'ego Carmichaela, którego raczej nie trzeba przedstawiać. Motocrossowca. Gogle wyglądają w ten sposób. Materiał jest ten, ten, ten sam, czyli oprawki O-Matter, szybki z Lexanu. Też mamy możliwość zamontowania zrywek, które oczywiście są w komplecie. Pasek to samo, pokryty silikonem. Tutaj akurat ten model sygnowany przez Carmichaela ma bardzo, bardzo fajne kolory. Ciekawy, ciekawy wygląd. Bardzo fajne gogle. Przejdziemy do następnych. Tu już mamy... Tak, to już było, to już było. Teraz pokażę model mój chyba ulubiony, w którym najczęściej, najczęściej jeżdżę, to jest model Crowbar. Dobra, już wyciągamy. Proszę bardzo. Gogle wyglądają w ten sposób. Materiał ten sam co w pozostałych modelach, czyli O-Matter, szybki z Lexanu. Tak samo jest możliwość zamontowania zrywek. O, prawda.
Pasek to samo jest pokryty silikonem, żeby nam się gogle nie ślizgały. Tu już mamy gąbkę, trzy rodzaje gąbki, żeby nam gogle fajnie przylegały do twarzy. Ta ostatnia warstwa tam chłonie nam w miarę pot. Bardzo fajną sprawą w tych goglach jest tutaj te noski, dzięki którym kask gogle leżą bardzo fajnie w kasku. Tutaj, tutaj to widać, prawda? Więc taśma, taśma nam odchodzi na zewnątrz, a gogle fajnie przylegają, przylegają w środku. Gogle mają też tutaj taki nosek, który właściwie no, jak chodzi do zjazdu nie jest jakoś specjalnie potrzebny, go zawsze wyciągam, ponieważ nic nam nie chroni. Łatwo jest demontowalny w ten sposób, a jeżeli nie mamy tego noska, to jednak się nam troszeczkę lepiej oddycha, bo więcej tego tlenu do nas, do nas dociera. Więc to jest model Crowbar. Teraz przejdziemy do najnowszego modelu od Oakley. Jest to model Mayhem M X. W komplecie poza, poza zrywkami mamy również, poza standardowymi zrywkami i woreczkiem mamy również jeszcze jedną szybę. To jest, o proszę bardzo, taka ciem-, ciemna szyba na jakieś słoneczne trasy. Yy, więc tak, tutaj mamy model Mayhem, to samo, ten sam, ten sam materiał, szybki z Lexanu, plastik, e, tworzywo O-Matter, pasek również e, z paskami silikonowymi. Nowy design, bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie wyglądają, zwłaszcza ten nosek wygląda tak ko-, kosmicznie. E, zaraz tutaj mamy sobie już na kasku ubrane. Tak to fajnie właśnie wygląda, fajnie do każdego kasku nam się komponują. To samo mamy tutaj te boki, dzięki którym w ogóle się super właśnie układają w kasku. Nosek jest tak samo jak, jak w crowbarach, można go w każdej chwili zdemontować, dzięki temu nam będzie łatwiej, łatwiej oddychać. Co do Oakley jeszcze, tutaj jak kupujemy gogle, mamy białe szyby, a ja bym tutaj bardzo Wam polecał szybę niebieską. Może tutaj pokażę. Szyba niebieska wygląda w ten, w ten sposób, nie jest jakoś strasznie mo-, mocno niebieski, ale dzięki, dzięki temu kolorowi szyby nie ma takich e, refleksów. Jeżeli na przykład jedziemy sobie na, na słoneczną polanę i wjeżdżamy do, do lasu, to nie, nie, nie mamy ciemności przed oczami, tylko ta różnica jest e, niwelowana i w momencie jak zjeżdżamy do jasnego, z jasnego do ciemnego, dalej wszystko bardzo fajnie widzimy. To samo w momencie, jeżeli wyjeżdżamy z lasu, czyli ciemnego lasu na, na słoneczną polanę, to nie oświeca nas słońce, tylko nie ma takiej wielkiej różnicy. To samo jeżeli jedziemy w lesie i tam są jakieś takie przesmyki światła, niebieska szybka nam bardzo wszystko fajnie niweluje. Nie jest to jakiś wielki wydatek, bo szybki kosztuje dwadzieścia siedem złotych, więc warto się od razu w to zaopatrzyć moim zdaniem.
Zrywki Oakley. Tutaj akurat mamy siedem sztuk. Bardzo fajna sprawa, ponieważ są laminowane. Więc mamy tutaj siedem sztuk zrywek, a widzimy jak jedną. Tradycyjne zrywki, jeżeli tak nakładamy jedną na drugą, jeżeli założymy trzy, cztery, nawet dwie, dwie, to już taka się robi lekka mgiełka poświata, natomiast tutaj w ogóle tego nie ma. Mamy nawet siedem sztuk i super przez nie widać. Do czego w ogóle służą zrywki? Zrywki ubieramy na trasy, na której jest błoto, leje deszcz, więc jeżeli mamy problemy z widocznością, ubieramy sobie zrywki na gogle. Jeżeli zerwiemy, wtedy nagle mamy czysto przed oczami. Przeważnie na większości tras wystarczą dwie, trzy zrywki, ponieważ no, dzięki temu już, już będziemy dobrze widzieć, a też nie ma przeważnie na trasach tyle czasu, żeby co chwilę te zrywki zrywać, więc ubieramy sobie dwie, trzy na jeden zjazd, nam w zupełności wystarcza. Zrywki możemy kupić albo są pakowane po siedem sztuk, albo po czternaście, albo po dwadzieścia osiem.